Witajcie. Przepraszam, trochę nadal bardzo ciężko mi mówić, ale ostatnio jest pewien temat, który pojawił się także w polskich mediach, a który wymaga kilku słów komentarza. A mianowicie chodzi o aresztowanie po 30 latach ukrywania się ostatniego chyba z ojców chrzestnych sycylijskiej mafii, a mianowicie pana, który nazywa się Matteo Messina Denaro. Miało to miejsce w klinice leczącej choroby onkologiczne. Załączam Wam link do momentu aresztowania owego pana i zwróćcie uwagę, iż nie założono mu nawet kajdanków. Właściwie jest on jedynie eskortowany przez żandarmów, czyli należących do specjalnego oddziału karabinierów i tak jak byłby po prostu politykiem albo głową państwa składającą wizytę we Włoszech. Właściwie wszyscy wracają do tematu mafii. Warto powiedzieć, że Matteo Messina Denaro ukrywał się przez lat 30, od roku 1993 i właściwie jest ostatnim z wielkich ojców chrzestnych związanych z takim, powiedzmy sobie, najbardziej niebezpiecznym okresem w rozwoju mafii, a mianowicie wtedy, kiedy, można powiedzieć, zmieniono tradycyjny kodeks honorowy i kiedy po prostu mafia zaczęła stosować metody terrorystyczne, w tym zamachy, w których zginęło wielu niewinnych ludzi. O historii mafii, o jednej z legend związanej z powstaniem mafii już mówiłam. Jeśli nie oglądaliście, to jest taki filmik, który jest poświęcony takiej sekcie zwanej Beati Paoli.
Zamaskowanym mścicielom. A to chyba mniej więcej rok temu opublikowałam taki krótki tekst. Istnieją także inne legendy związane z powstaniem mafii, a właściwie wszystkich organizacji przestępczych. Taka najbardziej popularna legenda jest związana z trzema braćmi hiszpańskiego pochodzenia, którzy w roku 1412 w Toledo przystąpili do organizacji, tajnej organizacji, która nazywała się La Garduña i która była organizacją zrzeszającą tak zwanych ludzi honorowych. I muszę wam powiedzieć, że na Sycylii stosunkowo rzadko używało się słowa mafia. Słowo to zresztą było wyprowadzane od słów morte a Francia Italia anela, czyli Włochy życzą Francji śmierci. Było to związane z tak zwanymi nieszporami sycylijskimi, a mianowicie powstaniem przeciwko rządzącym wówczas Francuzom. Zresztą historia Sycylii jest właściwie bardzo barwną historią. Wyspa przechodziła z rąk do rąk, szczególnie ze względu na jej polityczne znaczenie i usytuowanie po prostu na przecięciu szlaków na Morzu Śródziemnym. Od starożytności, czyli od czasu lokalnych populacji, poprzez wpływ Kartagińczyków, Wielką Grecję, Rzymian, Arabów, Bizancjum, Francuzów, Szwabów. Tak, Szwabów, czyli niemieckiego cesarza, rzymskiego cesarza narodu niemieckiego i wreszcie Hiszpanów, znów Francuzów, czyli Królestwo Obojga Sycylii, następnie panowanie dynastii Sabaudzkiej i wreszcie przyłączenie do Włoch. Także jest to bardzo kolorowa. Aha, i zapomniałam oczywiście jeszcze o okresie dominacji arabskiej, która wywarła ogromny wpływ na rozwój zarówno kultury, jak i tradycji sycylijskich, a także sycylijskiej kuchni. Jednym słowem, bardzo bogata przeszłość. A więc, jak już wspominałam, wszystkie tajemne organizacje wyprowadza stara legenda od trzech braci, którzy nazwali się Osso, Mastrosso i Carcagnosso. Bracia owi posiadali siostrę, która pewnego razu została napadnięta przez jednego z przyjaciół króla hiszpańskiego i według jednej wersji była napastowana, według innej wersji została zgwałcona przez ową osobę. Bracia należący do organizacji honorowej ukarali winnego śmiercią, za co skazano ich na długoletni pobyt w twierdzy Favignana na Sycylii. I 30 lat, jakie tam spędzili, bracia mieli przeznaczyć na opracowywanie kodeksu honorowego i warunków tajemnych organizacji, które miały łączyć ludzi honoru. Na Sycylii często taką nazwą popularną mafii jest Onorata Società, czyli Stowarzyszenie Ludzi Honorowych, godne szacunku. Mówi się także o systemie, używa się zwrotu mano nera, czyli czarna ręka. W każdym razie Cosa Nostra, czyli nasza sprawa, to organizacja, która rozwinęła się właśnie na Sycylii i którą zorganizować miał najstarszy z braci, który nazywał się Osso, podczas gdy Mastrosso zorganizował podobną organizację w Kalabrii, która nazywała się La 'Ndrangheta. Uwaga, nie jak mówi pan Gadowski, Drangheta ma, ale prawdziwa nazwa to jest La 'Ndrangheta. Natomiast ostatni z braci, Carcagnosso, zorganizował neapolitańską Camorrę, której nazwę wyprowadza się od słowa Gomora. Wszystkie te organizacje określały się wspólnym słowem malavita, czyli właściwie należałoby to przetłumaczyć jako złe życie tych, którzy po prostu zajmują się przestępczością. I tutaj jaka była Rola mafii, to właściwie można powiedzieć, że przez długie wieki mafia stanowiła lokalną władzę, dlatego że krajem zarządzali cudzoziemcy, natomiast mafia była po prostu takim ruchem przedstawicielskim lokalnych mieszkańców. I właściwie to ona podejmowała najważniejsze decyzje lokalnego stopnia. Mówiło się, że istnieje tak zwane mandamento, czyli pilnowanie porządku, zarządzanie terytorium. Tak właściwie było do XIX wieku. Więzi mafijne i przynależność do poszczególnych rodzin, czyli lokalnych odłamów mafijnych, były bardzo silne, były związane z honorem, był ów specjalny kodeks, nie wolno było zdradzać sekretów mafii, ale w tym wcześniejszym okresie nie wolno było też atakować dzieci i kobiet, a żeby dokonać wyroku na przykład na zdrajcy z własnej grupy, musiała być podjęta decyzja. Powoli pojawili się właściwie władcy absolutni, wszelkiego typu bossowie, których nazywano także ojcami chrzestnymi. I tutaj zapewne pamiętacie film Francisa Coppoli Ojciec Chrzestny na podstawie powieści włoskiej, który dość jasno pokazywał sytuację i wewnętrzne stosunki w świecie mafijnym. Właściwie wpływ mafii najsilniejszy był w Palermo i w miejscowości Corleone. Były to najsilniejsze grupy, najsilniejsze rodziny, które prowadziły między sobą bezpardonową walkę o prymat. I tutaj z kolei badacze podkreślają, że właściwie tradycję mafijną należałoby wyprowadzić nie od legendy, ale z czasów feudalnych, kiedy to Sycylia była podzielona pomiędzy feudalnych baronów którzy walczyli między sobą o prymat. Baronowie ci posiadali jakby własne małe armie złożone z wieśniaków i bardzo często najemnych pracowników rolnych, które po prostu reprezentowały władcę i zarządzały jego terytorium. Warto powiedzieć, że sekret powodzenia mafii to współdziałanie ze światem politycznym i ustalanie odpowiednich stosunków. Uważa się, że siła mafii to właśnie owe powiązania i mafia wykonywała po prostu pewne działania, których politykom bądź nie wypadało, bądź nie mogli ich po prostu wykonywać. I tutaj to, co właściwie decyduje o działaniu mafii, to wszystkie takie uzależnienia, o których dużo osób wie, natomiast o których się nie mówi. I tutaj warto powiedzieć, że między innymi mafia pomagała przeprowadzić wybory, wspierając pewnych przedstawicieli i właściwie na Sycylii wsparcie mafii zawsze zapewniało zwycięstwo. Do takich obrachunków między poszczególnymi rodzinami dochodziło z reguły, kiedy została zaburzona równowaga terenowa i dochodziło także do jakichś gwałtownych zmian w wyższych sferach politycznych. W chwili obecnej, kiedy władza staje się coraz bardziej scentralizowana, właściwie mafia traci prawo bytu. Teraz przy okazji aresztowania pana Messiny Denaro, jeden z dziennikarzy sycylijskich stwierdził, że teraz to już wszystkich bossów się wyłapie, bo po prostu nie są już potrzebni. Dlatego, że przy centralizacji władzy takie lokalne przedstawicielstwa tracą sens. Kwestia właściwie w tej chwili nazwisko Matteo Messina Denaro wiąże się z rejonem Włoch, z rejonem Sycylii, a mianowicie z okolicą Trapani. Ów pan pochodzi z miejscowości Castelvetrano i jak w tej chwili dowiedzieliśmy się, to ukrywał się w miejscowości odległej o 7 czy 8 kilometrów od rodzinnego miasta. To i chyba jeden z ostatnich bossów, który niejako od urodzenia był predestynowany do tego rodzaju, powiedzmy sobie, kariery, ponieważ jego ojciec Don Ciccio również posiadał tak zwane mandamento właśnie w rejonie Castelvetrano, które właściwie można by było traktować jako królestwo tej rodziny. W okresie, kiedy Massimo Messina Denaro dorastał, dalej istniały praktycznie XIX-wieczne normy. Otóż, aby móc funkcjonować, musiał niejako przejść rodzaj rytuału inicjacyjnego i w wieku 18 lat zabił podobno pierwszą osobę, a jak później się wyrażał, to wśród osób, które wyprawił z osób, które wyprawił na tamten świat, można by było stworzyć spory cmentarz. To były wyjątkowo krwawe czasy. Wówczas szefem grupy Corleonesi był Totò Riina, a Matteo Messina Denaro był z jednym z jego chrześniaków, któremu przekazał władzę po aresztowaniu. Totò Riina był aresztowany w roku 1993. Następnym takim bossem ujętym po wielu latach był Bernardo Provenzano. Jednocześnie był to czas wyjątkowo okrutny, był to czas właśnie, kiedy miały miejsce strage, czyli zamachy terrorystyczne, w których zginęło wiele osób. Jednocześnie zamordowano dwóch sędziów śledczych, a mianowicie sędziowie Falcone i Borsellino, którzy bardzo skutecznie starali się zniszczyć strukturę mafijną, co było naprawdę bardzo trudne. W tej chwili Włosi zadają sobie pytanie. Jedni uznają, że to ogromny sukces, że po 30 latach ostatni znaczący boss został ujęty. Inni uważają to po prostu za porażkę sądu. Dochodzą do, niektórzy nawet zakładają, że ze względu na ciężką chorobę, a mianowicie na chorobę nowotworową, boss prawdopodobnie sam oddał się w ręce sprawiedliwości. Wystarczy popatrzeć na zdjęcia, na film z samego aresztowania, po to, żeby wytargować pewne specjalne warunki. Właściwie można powiedzieć, że za czasów panowania Matteo Messina Denaro włoska mafia bardzo się zmieniła. Wtedy, kiedy zaczynał karierę, dalej takim standardem był mafiozo z luparą. Natomiast był on na tyle sprawnym specjalistą od zarządzania, że wówczas, że za jego działania mafia z takiej działalności nielegalnej, jak na przykład dystrybucja narkotyków, domy publiczne czy nielegalny hazard, zwiększyła zasięg działania na działania w pełni legalne, pozwalające na pranie zgromadzonych funduszy, a przede wszystkim turystyka, a nawet nowoczesne technologie, czyli fermy wiatrowe, fotowoltaika, no i oczywiście także sektor finansowy, ponieważ mówiono, że mafia posiada nawet swój bank, był to tak zwana Banca Sicula w Trapani. Także w chwili obecnej największym problemem wydawać się może infiltracja mafii, to znaczy właściwie można powiedzieć, że bardzo zatarła się granica między działalnością legalną a nielegalną. Mafia działa właściwie w taki sposób, aby umożliwić swoim ludziom osiąganie jak największych profitów i Jednocześnie zapewnić władzę, która już w tej chwili nie ma takiego wymiaru, gdyż jak już powiedziałam, scentralizowana władza nie potrzebuje struktur lokalnych, ponieważ struktury lokalne zapewniają także pewną wolność postępowania. Natomiast w chwili obecnej przy władzy coraz bardziej scentralizowanej, globalnej, reguły mają być dla wszystkich i nie ma być od nich odstępstw. Taki włoski dziennikarz, którego bardzo lubię słuchać, Fausto Carotenuto, osoba, która dokonuje bardzo takich inteligentnych ocen sytuacji, jednocześnie wierzy w taką sferę spirytualną, mówi, że właściwie wszystko polega na walce dwóch niezależnych piramid, które dążą do władzy nad światem, przy czym jedna jest to jezuicko-masońska, druga lewicowa i właściwie kiedy są w równowadze, no cóż, postępuje owo przejmowanie świata, kiedy natomiast jedna piramida stara się wyeliminować drugą, to dochodzi do takich, można by powiedzieć, fajerwerków, które są nadzieją dla ludzkości, która zarówno przez jedną, jak i przez drugą piramidę jest przewidziana do roli niewolników. Cóż, warto się nad tym zastanowić, warto pomyśleć, jak to się ma do sytuacji w innych krajach, a także i w Polsce. No, przepraszam, bardzo trudno mi mówić, ale po prostu chciałam się z wami podzielić tym, co udało mi się zaobserwować i mam nadzieję, że nie było to nudne. Pozdrawiam.